I dzień doberek! I jedziemy sobie do Grecji. Jesteśmy na Heathrow. Mieliśmy bardzo dużo przygód, bardzo złych przygód w drodze, w, w, przed wyjazdem, ale wszystko udało się załatwić tak jak trzeba. Nie będę tu opowiadał co i jak, bo to było, minęło. Najważniejsze, że jest wszystko jak trzeba. W trochę kiepskich nastrojach dotarliśmy na lotnisko, bo trochę było zbyt dużo stresu, ale dojechaliśmy, jesteśmy na czas. Peroni za osiem, za osiem e, funtów. Kto, kto, kto biednemu zabroni, na bogato. Także jedziemy do Grecji, jedziemy sami we dwójkę. Zaraz nam humory e, wezmą się, poprawią, e, wezmą nam się,
Włączę holiday mood.
włączy holiday mood, także jedziemy. A oczywiście jesteśmy z kim? No jesteśmy razem, jak zwykle.
Jestem i ja. Nie mieliśmy nastroju do nagrywania, ale Tomuś mówi, chodź, zaczniemy się nagrywać, musimy włączyć holiday mood. Tak więc próbujemy, żeby było, włącz, wejść na rytm holidayowy. Mam nadzieję, że się rozkręcimy i, i no co, no do zobaczenia tam po drugiej stronie.
Wylądowaliśmy na Korfu. Jesteśmy. Lot minął spokojnie. Pogoda
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem.
szesnasta godzina.
Busika mamy siedemnasta, siedemnasta dwie. E, busika już mamy, także idziemy, będziemy się, ładujemy się do e, transportu i jedziemy na hotel, żeby zdążymy jeszcze na kolację. Tak jest. Happy?
Dzisiaj mieliśmy dzień luzaka. Yy, Posiedzieliśmy sobie na basenie, poopalaliśmy się, popilnowaliśmy trochę baru. No i teraz idziemy sobie na plażę i no nie wiem, zobaczymy, co dalej. Idziemy, idziemy szukać, bo od jutra mamy, mamy plan wynająć yy, kłady. I dzisiaj tak już mniej więcej wiemy, skąd chcemy wynająć, ale idziemy jeszcze zobaczyć inną miejscówkę. I jutro od rana zaczynamy zwiedzanie i po prostu plan, plan Korfu. A dzisiaj był taki dzień rozpoznawczo-odpoczynkowy.
Przyjechaliśmy do miasteczka,
Przyjechali, przyjechaliśmy po um, pokłady takim śmiesznym, dużym samochodem, takim, nie wiem co to było.
pokłady i, i idziemy, idziemy, mamy kłada, byliśmy teraz w bankomacie i idziemy sto osiemdziesiąt eurasów, bierzemy największego kłada, jaki jest, sześćset, sześćset pojemności, taki duży, ale ma bagażnik fajny, z tyłu można coś pochować i tego, także, także wyruszamy.
Dwie stówy! No. sześćset pięćdziesiąt koni. Wielki olbrzym po prostu.
I przyjechaliśmy sobie na plażę jakąś Gorgius, coś tam, nie pamiętam nazwy, bo te nazwy są wariackie. I sobie tutaj poleżymy.
Najładniejsza, yy,
Jedna z ładniejszych rekomendacji, rekomendowanych.
tak. Jest lazurowa, naprawdę jest piękna.
I jest piękna, czyściutka woda. Sobie tutaj posiedzimy, popalamy się godzinkę.
I jedziemy dalej, bo są trzy jakieś plaże, które nam proponowali.
I, i jedziemy, i, jedzie, i jedziemy kawałek dalej po prostu. A zaraz, zaraz polatamy dronem, coś ponagrywamy. I tyle. Kładem, kładem jechaliśmy jakieś czterdzieści minut, może pół godziny, czterdzieści minut. Bardzo, fa-, bardzo fajnie się jedzie.
Bardzo fajnie. Bardzo.
Duży, bo ma dużo mocy. Także fajnie, fajnie. I ma z tyłu taki kufer, gdzie można wszystko pochować. To jest najlepsze, że później się z tymi kaskami nie chodzi ani nic.
Jest tak duży, że nawet się nie, nie dotykamy.
Żeby...
Tak jak się mniejszy kiedyś mieliśmy, to tak jedno drugiego, że tak włazi, tak siedzi na tym drugim, a ten duży, ten największy, to jest naprawdę, nawet się nie stykam, szczerze mówiąc.
Tak. Tak. Także zobaczyliśmy, zatankowaliśmy za dwadzieścia eurasów cały bak i zobaczymy, ile to starczy.
Cały bak. <laughs> Mówił na osiemdziesiąt...
Prawo, Prawo mówił, że około, około osiemdziesiąt pięć kilometrów, no ale zobaczymy, my też go jakoś szybko nie jeździmy i tego, bo się jeszcze trochę boimy, nie mamy dobrego, dobrej wprawy.
A są bardzo kręte dróżki, bardzo, bardzo kręte są takie naprawdę, że czasami adrenalinka jest, jest.
Kruguś, gdzie jesteś?
Przyjechaliśmy właśnie na kanał Miłości. Zaparkowaliśmy maszynę i teraz idziemy, pokaż tam, tam jest gdzieś ten kanał Miłości i idziemy pochodzić, popatrzeć i pospacerować.
Idziemy.
A może idziemy, może coś, jakiś lunchik zjemy, zobaczymy. Kolejny piękny dzień. Godzina dokładnie dziewiąta czterdzieści, jesteśmy po śniadaniu i jedziemy. Dzień mamy cały zaplanowany.
Tak, tak, tak. Mamy zaplanowane kilka punktów. Pierwszy punkt jest za pięćdziesiąt minut, trzydzieści trzy kilometry, ale mamy niespodziankę, bo chcemy kart. Karta nam się zablokowała w iPadzie i nie możemy jej wyciągnąć, karta pamięci. Próbowaliśmy wszystkimi możliwymi, możliwymi sztuczkami, jakieś tam pineski, te roz... no na, na wszystko, naprawdę nie działa i musimy znaleźć sklep, który nam pomoże to otworzyć.
Także ogarniamy się i jedziemy. Maszyna gotowa.
Jedziemy tak.
A maszyna. Właśnie dojechaliśmy na miejscówkę. Jechaliśmy jakieś, ile jechaliśmy? Gdzieś prawie godzinę, nie?
Godzinę.
Godzinę. I idziemy znaleźć teraz zejście do plaży. Bardzo turystyczna miejscowość, Pakartasito, jakoś nie wiem, nie potrafię tego nawet wymówić. Ale to taka typowo turystyczna miejscowość, bardzo busy. Pełno knajpek, nie knajpek, wszystkiego.
Właśnie przyjechaliśmy ciężką trasą, takie szlaki były, że ho, ho, ho. I przyjechaliśmy na trzeci taki z punktów, który trzeba zobaczyć, zamek. No i teraz trzeba nogami kawałeczek pójść, więc zobaczymy, czy warto.
I przyjechaliśmy sobie e, zjeść jakiś lunchek i sobie znaleźliśmy taką właśnie miejscówkę.
Top Top One, która nazywa się, czekajcie, wam powiem.
Tak. Porto Timoni, coś tam balkon.
Tak.
Ale jesteśmy na fajnym widoku i mamy pięćset, pięćset metrów do super, do super plaży.
Tak, dokładnie.
Do super plaży, także zaraz idziemy. Tutaj pan nam picie jakieś przyniósł. Thank you.
Um.
No.
Także zobaczymy. Zamówiliśmy sobie gyros, ty gyrosa, a ja kurczaka grillowanego z warzywami.
A ty kurczaka gry-, grillowanego, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Także zobaczymy, jak to wyglądało i smakowało.
I mamy tutaj pięćset metrów do następnej miejscówki. I jesteśmy trochę zestresowani, bo kończy nam się paliwo w quadzie.
Nie zauważyliśmy, że tak szybko poszło.
Nie wiedzieli, nie wiedzieli, po górach dużo nam y, spalił, bo bardzo wysoko w górę jechaliśmy.
I
I taki na, jesteśmy na le...
ostatniej kreseczce, a pan mówi, że najbliższy C P N za siedem dziesięć minut. Tylko że problem jest to, że my nie wiemy, na ile tego paliwa na teraz starczy i że to po górach.
Tak.
No i to takie troszkę stresujące.
Tak.
Będziemy pchali jak to.
I właśnie sobie przyjechaliśmy na plażę, gdzie będzie słońce zachodzić. Najlepszy punkt na Korfu, gdzie Logas Beach, gdzie, gdzie zachodzi słońce.
Logas? The Sunset Beach.
Także mamy jeszcze do zachodu słońca gdzieś około pięćdziesiąt minut. Godzina,
dwudziesta druga piętnaście.
godzina dwudziesta druga piętnaście i musimy wykorzystać quada do samego końca.
I
No i jedziemy zobaczyć tutaj miasteczko w pobliskie yy, po ciemku.
nocą miasto, jak się nazywało?
No co by światełka i w ogóle, także Kassiopi.
Kassiopi, tak.
I jest tam jakiś zamek, stare miasto, yy, jakiś old town, także wszystko pięknie prawdopodobnie oświetlone, także wsiadamy na quada i jedziemy.
Idziemy zobaczyć. My?
Hej, hej, jesteśmy teraz na, w miasteczku, przyjechaliśmy. Zamek jest za nami, pokaż kochanie.
Jest tam zamek. Tam widać go, nie wiem, czy będzie widać w kamerze, ale tam jest z tyłu, na takim, na takim wzgórzu.
Jest za... Jest tutaj ten zamek, tak, z tyłu. Jest, widać, jest, widać, widać, widać.
Na takim wzgórzu trochę oświetlony taki. No oczywiście jest zamknięty, bo już jest za późno, a my przyszliśmy sobie po prostu pochodzić po tych uliczkach, popatrzeć na knajpki, na światełka jakie są.
Jest za późno. Idziemy coś zjeść, wypić i ten. No dobra, do zobaczenia później.
No przyjechaliśmy sobie teraz do tego miasteczka Kapasop-, Kasatopi, co byliśmy wczoraj wieczorem. Idziemy go teraz sobie obejrzeć za dnia.
Za dnia i zobaczyć, um, może polatać dronem yy, do zamku, tak.
Idziemy do zamku przede wszystkim zobaczyć. I prawdopodobnie już nam spotkaliśmy panie od nas z hotelu i,
To jest do, ka do custom wejście.
i idziemy zobaczyć, czy są delfiny.
Tak, bo słyszeliśmy właśnie, że delfiny to skaczą pomiędzy e, e, Korfu a Albanią.
Albanią.
Także mam nadzieję, że jakieś szoty złapiemy.
Przyjechaliśmy sobie do Korfu, stolica, stolica wyspy, Korfu Town, no o, i kierujemy się na Stare Miasto.
Old Town.
Zobaczyć, oczywiście przyjechaliśmy kładem, mamy dzisiaj kłada ostatni dzień.
Bardzo dużo już widzieliśmy po drodze, ale nie nagrywaliśmy, bo po prostu skupieni byliśmy na drodze.
No bo jest, jest duży ruch i jest, jest busy, także idziemy, idziemy zobaczyć, co się tutaj dzieje.
Widzieli... I tak, tak, zgadza się, więc to, co będziemy mogli, to nagramy.
Chodzimy sobie po tym, o, po Starym Mieście. Kupiliśmy fajne magnesiki.
Drogie, powiem wam, magnesiki, jak nie wiem, od pięciu euro do trzy pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, ale to już takie byle jakie, a tak normalnie to pięć cztery euro za magnesik. Zwariowali po prostu. Zwariowali.
Także sobie po jeszcze pospacerujemy, może sobie jakąś kawkę wypijemy, połazimy i wracamy pomału, nie?
Tak, wracamy na naszą plażę, materace dmuchować, dmucho, dmuchać, bo kupiliśmy sobie materac dmuchany. Będziemy leżeć i się opalać nad morzem na plaży.
Dzień doberek, kolejny dzień. Dzisiaj...
Wczoraj poznaliśmy fajnych ludzi i spędzimy...
Tak.
No, tak, tutaj jest Ewelinka i
Tak.
I tu Ewelinka, tutaj Robert.
tu jest Ro Robcio.
Hello.
I tak, yy, wynajęliśmy sobie łódkę i będziemy dzisiaj cały dzień pływać.
Tak, idziemy zrobić kilka wysepek, idziemy zobaczyć te delfiny.
Delfiny, plaże i zobaczyć w ogóle coś się...
No można coś zjeść, wypić w jakimś
Coś...
Tak.
może fajnym
Tak.
W miejscu innym.
e, miejscu ichowym. <laughs>
Także parę słów o sobie poproszę.
E, Ja jestem Ewelina. Mieszkamy w najmniejszej gminie w Polsce, w Szlichtyngowej. Przyjechaliśmy wczoraj, przylecieliśmy z Wrocławia tutaj z moim mężem, Robertem.
Cześć, Robert jestem.
I poznaliśmy właśnie e, Tomka i
Wspaniały.
No, tak super, no.
Asię, najwspanialszych ludzi. Tak nam się wydaje jak dotychczas.
Tak, tak.
Także
Dotychczas.
No,
jesteście...
Podsumowałem.
jeszcze, jeszcze nie pokazaliśmy swojej prawdziwej twarzy. <laughs> Także co? Jedziemy, jedziemy, będziemy coś próbowali nagrywać i będziemy zdawać relacje, żeby później sobie obejrzeć jakiś film
Tak.
Mhm.
z tego wyjazdu. Jak, jak się kiedyś gdzieś, gdzieś spotkamy na jakimś piwku.
Tak, tak jest.
O, o, o.
Halo, kapitanie?
Właśnie y, przy, za, za, przypłynęliśmy do portu w Casa Jopi. Chyba tak się to nazywa. Strzeliliśmy rundkę rozpoznawczą, żeby widzieli, że tu wilki morskie są na, na rejonie. I lecimy dalej.
Ostatni dzień, wyjeżdżamy. No niestety, co się zacznie, to musi się i skończyć. Tutaj są tacy bardzo niemili ludzie, którzy, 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 którzy jeszcze zostają.
Tak.
Jesteśmy trochę na nich źli.
O, są z tyłu następni, proszę bardzo.
Ale co?
No.
Je...
Na rybek nowy. Wy tym prądem lataliście?
No.
Także tutaj proszę, następni tacy, co są irytujący i denerwujący.
Dzień dobry, my zostaliśmy adoptowani, także do zobaczenia.
Także co? No chyba, chyba to już więcej nic nie będę nagrywał, to będzie koniec.